To jest. Ilu ich tutaj po tej stronie? Po prawej stronie było ich z 6.
Po lewej było ich tylko tam kilku, ale... Aha. Pyro aż tutaj chce podejść. Dobra. Okej, zacznę przejmować. Cześć Damo, co tu robisz? No super. Okej, a zabiłem nawet. Gdzieś działko... Aha, to nasze, okej. Nie sądziłem, że będziemy aż tak chamsko grać. Medyku, leczysz mnie? Nie, to wal się. Ja nie cierpię. Gość bierze medyka, nie? I nie ma pojęcia, co robić. Serio, szpiegu. Aż mi źle się z tym czuję, zabijając takich szpiegów, który stoi w miejscu, wybiera przebranie i nie wie, co począć ze swoim życiem. Lol, jaki zlagowany scout.
Mi to jest zawsze tak szkoda.
To znaczy, wiesz, ja rozumiem, że każdy gdzieś zaczynał, ale żeby aż tak?
Ale no...
No przecież każdy grał w tego przysłowiowego CS-a, czy High Life'a, a tutaj zaskoczenie, ludzie nie wiedzą, że w FPS-ach należy się dużo ruszać, ewentualnie dużo kampić, jak już nie chcesz się ruszać.
Ja jakiś taki nieogarniający jest to team strasznie.
No.
Dobrze, że my jesteśmy po tej stronie.
<laughs> Właśnie, ich pyro bardzo lubi, widzę, odpychać, ale musi jeszcze popracować nad definicją, kiedy odpychać, a kiedy nie.
Ups. Jebot. Kilofem w plecy.
Co to, Minecraft?
Ja jakiego laga złapałem. Strzeliłem rakietę w ziemię i ona mi całkowicie znikła. W tej ziemi.
Okej. Aha, medyk zamiast popować Ubera, to go dropnął, okej.
Ja
O, jest kill. Jest drugi kill. O, i trzy główki. No i to rozumiem. Okej, szukamy dalej. O shit! Ja nie chcę stracić tych główek. Oni w mini działka się bawią, seriously? O, medyk zaczął leczyć, wow! Nie wierzę. Co się dzieje? Medyki zaczynają leczyć. Gdzie to jest to działko? Okej.
na dachu.
Na dachu? Ale naszym czy ich?
Ich było.
Aha, okej.
Było sobie działko i strzelało. A nawet zabijało. I przez to dużo ludzi umierało.
Się zrymowało.
Aż się miło słuchało. I na tym się historia zakończyła. Dziękuję, dobranoc.
Chciałem powiedzieć, że to wcale nie bolało.
Nawet kiedy się zastanawiałem, czy byłoby to trudne na przykład przez tak cały dzień gadać tylko i wyłącznie rymami. Tak, wiesz, robisz cokolwiek, swoje rzeczy tak na co dzień i jedyne, w jaki sposób możesz się odzywać, to rymując. Nawet jeżeli rymy nie byłyby jakoś bardzo sensowne, to żeby jednak coś takiego zrobić, nie?
<laughs> To na początku dnia wybierzesz sobie samogłoskę, na którą będziesz kończyć, tak? <laughs>
Okej.
Jezu, pyro w plecy mi tu przegrzał.
Okej, zabity. Jesus, health potrzebuję natychmiast. Znaczy nie wiem, czy nawalać w skauta. Aha, dobra, nawalać skauta po lewej. To była odpowiedź poprawna. Chodź tutaj. Wow. W końcu coś robię. Jednak ten Demonite był dobrym wyborem. Kogoś tutaj spotkam? Tak, pyro. Który momentalnie, jak tylko zobaczył szpiega, przestał się mną interesować. Wow, ile ich jest na punkcie. Spamujemy! Spamujemy! Jeden kill. Dwa kille. Prawie. Tak. No asysta. No powiedzmy. Znowu rozstawił nasz inżynier działko. I to duże? Wow, jak ten scout lata.
Tak, i to dość na widoku.
Okej, no faktycznie, ale na naszej A, zatańczy jeszcze, a?
Gdzieś tu spy chyba jest.
Powiadasz.
I nie mówię o sobie. <laughs>
<laughs> Okej. No dobrze. Bo już zaczynałem wątpić, że jesteś po naszej stronie. Serio. Heavy nie ma nic lepszego niż heavy nawalający z drugiego końca mapy. Przeciwny heavy nawalający z drugiego końca mapy w sumie. Dobra, ja stąd zwie. O, spy. Cześć. Daj mi główkę. Daj mi główkę. Ja wiem, że jesteś zlagowany, ale po co ci ta główka, jak i tak jesteś zlagowany? Okej. Pyro mnie gonił, ale uciekłem. Papa! <laughs> Jejku, dawno nie używam Loose Cannona, ale nadal frajda z niego świetna. Przydałoby mi się więcej główek. O, scout widzę, kandydat. Fuck, zahaczyłem o ścianę. I to słyszę Heavy'ego w okolicy. To... O właśnie, o właśnie, fuck.
Tak jest.
Dobra, zwiałem. Co? Mamy kogoś na naszym dachu? A nie.
Ja cię! Akurat się zatrzymał pyro i się odwrócił. Momentalnie mnie spalił.
Okej.
Aha. Z jakiegoś powodu nasz demoman wychodził z ich spawna. Przynajmniej tak to wyglądało. No i oczywiście myślałem, że to szpieg, nie? Ale się pomyliłem. Ale za to z Loose Cannona teraz dobrze mi idzie wyżynanka.
Ja się bawię szpiegiem.
Mam nadzieję, że dobrze się bawisz.
Nawet, tylko ciężko mi cokolwiek znaleźć. Takiego do zabicia.
Na przykład pyro.
No, na przykład.
Na przykład na punkcie jest, nie? Nie, tylko nie krytyczny, proszę. Nie chcę krytycznego strzału dostać w plecy. W szczególności nie w plecy. Tym bardziej jak mam dwie główki. Potrzebuję ich więcej zdobyć.
Jauć.
Próbowałem. Jak ten scout się wierci, nie? Jeszcze na tych lagach.
No właśnie.
Wiercenie to jest mało powiedziane wtedy. Dat losowy krytyk. Medyk, uleczysz? Nie. No to umrzyj w takim razie. Z jednej strony chcę nabić główki, a z drugiej strony boję się bezpośredniej konfrontacji. W sumie nie wiem dlaczego, bo mi nawet to wychodzi. Ta bezpośrednia konfrontacja. Medyk, wylecz coś. Medyk, wylecz coś! Nie chcę umrzeć. 3 HP. Uhuhuhu. Ten medyk w ogóle nic nie chce mnie leczyć, nie? Ani razu nie zdechłem, czaisz? Ani razu.
Jeszcze?
Nie. A to już druga runda. Pragnę przypomnieć. Przez cały czas w ogóle nie umarłem. O, co jest? Aha, działko. Uuu! That double dunk. Uuu! Następny. Chodź tu, inżynierku. A dobra, spy może być.
Zostawcie mi coś! Ej! Kurde.
Ale serio, ani razu nie umarłem. 25 killi, 0, 0 śmierci. I obaj królujemy na killfeedzie. Lol, co to było?
Za tobą był pyro.
Tak?
No był.
Okej, nawet nie wiedziałem. Ale tego, ich medyk lata jakoś tak bez ładu i składu. Cześć, medyk.
<laughs> Lol. No i długo się nie potriumfowałem. W końcu zaczynają coś przejmować. Dobra, to zaraz tam zrobię ratatatatata. Ogniem. <laughs> Cześć.
Hej, hej.
Tym razem cię poznałem.
Scout, skauty. Scout i...
I pyro.
Fuck. Ta, i paro, i pyro, i paro.
I para.
I ten Holtes jest na górze i ma celny strzał.
Okej. No to będzie miał problem, żeby mnie trafić. Skaucie, gonię cię. Wow! Rakieta przed nosem. Witamy w Team Fortress 2. Lagujące skauty! Witamy w Team Fortress 2. Jesus, nawet ja mam wrażenie, że laguje, nie? Albo spaja napotykam. Okej, no dawaj.
Tramwaj wielkiej radości mnie zabił.
<laughs> Tramwaj wielkiej radości. Uuuu! A ja zabiłem tego skauta już po raz kolejny. O shit, o shit. Okej.
Mocno ten.
Snipa jest na punkcie. No chodź tu. No serio. Uuuu! Ten scout ma mnie już dość. Ja ci to gwarantuję. <laughs> Ten scout, ten Pichwi, on ma mnie już dość. Jestem przekonany o tym. Generalnie zabiłem go najpierw tak po prostu, jak gdyby nigdy nic. Potem zabiłem go z losowego krytyka Spirejacka, kiedy go spotkałem, kiedy on wychodził ze spawnu. A teraz na dokładkę zabiłem go odbitym pociskiem Demomana. Przykro mi, skaucie. Dominacja. Prędzej czy później to musiało się stać, ale... Jezus, te headshoty, te wybuchy, what? Okej.
Ten tramwaj wielkiej radości ciągle wjeżdża wszystkim w dupsko.
Okej, a kim gra?
Fajem i się przebiera za pyro.
Okej. Mnie prawie inżynier zabił. Ktoś mi pomoże? LOL! <laughs> Jak ja się źle czuję teraz. Naprawdę. Tego skauta ja niechcący fokusuję. Mówię niechcący, bo naprawdę nie mam jakoś potrzeby go zabijać non stop czy coś. To nie jest mój jakiś target numer jeden, ale normalnie obrywa cały czas ode mnie. I to ostro. Losowymi krytykami te sprawy.
No pff, co to kurwa było?
Pyro plusem 1. Jak to? Prawie medyka dorwałem.
Jako przydałoby mi się jakaś amunicja albo co. Dobra, nie chcę tego scouta targetować. Nice lag. Okej. Aha, ej, what the fuck? Faktycznie <laughs> tam tramwaj wielkiej radości. <laughs> Po raz pierwszy dopiero go spotkałem.
Już przeżyłem.
Zdążyłem, mam nadzieję.
<laughs> Jaka rozruba, co jest? Tak, tak.
Już tam idę. Ej, ja też chcę, ja też chcę.
<laughs> Ej, 3, 2, 1.
Jest rozruba, jestem ja.
3, 2, 1.
Juhu!
I wszyscy się nagle rzucili po tym 1.
No nie, i nie gadaj, że to przegramy, no. O!
Jest dogrywka właściwie.
O, dwie asysty. No, kogoś dobiłem i asysta. Jesus, na punkt wbijać. Czym prędzej. Ja się respię za 2 sekundy. Już jestem. Wychodzę z bazy. Przejmować, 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 przejmować. Zaraz się zgaszę, echo. Dosłownie. I przenośni.
U góry on jest? Gdzie? A tu jest jeszcze... O Boże, dużo ich.
Jest. Dlatego pofajcie.
X-Master Scrap.
Fuck. Ej no, widzę, że killsy są po naszej stronie. O, jest Edu, dawaj. Traf tego skauta. Świetnie! Jejku, no za wszystko dostaję asysty, nie? Bo wszystko podjarałem po troszku. Wszyscy równo wypieczeni. No i ja naprawdę nie wiem, czy trzymać tego mouse 1, czy nie. Ale musimy to przejąć.
Ups!
Okej, uleczę się. Gasząc cię. Echo!
Zabij tego. O. Ktoś go zabił.
Zabili go inni. No myślisz, że cię nie zauważyłem, panie, no.
To nie ten spy, inny spy.
Nie, nie szkodzi.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Okej.
<laughs>
Au!
Zaraz. Jestem już...
No i biedny medyk. Uuu! Dzięki! Uratowali mnie tutaj.
Ja pie...
Scout siłą natury i krytami. To nie mogło się skończyć dobrze.
Teraz w odległości 20 centymetrów, tak jak mnie słyszysz.
<laughs> Tak. Jejku, prawie mnie spy dorwał. No i mnie dorwał inny scout, spy.
Wjechał mi tramwaj wielkiej radości w dupsko.
No homo jeszcze dodaj. O, spamują ten punkt granatami i minami. Da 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 da, jaranko! <laughs> Friendly Huvi. O, Spy Sniper. Uhuhu. O, i drugi raz muszę podnieść tę aptekę, ech. Dobra, wbijam na punkt, bo tutaj heavy! O, skubany. O, zginął! A tak, bo scout, którego ja wcześniej niechcący mainowałem, zabił mnie.
Okej, zabity. Cześć, pyro. No serio! Przylazł mi ten friendly heavy i zaczął spamować minami. Serio?
Już.
LOL! <laughs> Ej, te dźwięki nie są potrzebne.
Racja.
Nie wiem, skąd ty ten mikrofon wyciągałeś, ale proszę, zostaw go tam.
Wkładałem tą gąbkę z powrotem, bo mi spadła z tego.
Wiesz co, to nie brzmiało, jakbyś robił cokolwiek z gąbką.
Bo gąbka nie wydaje dźwięków.
No. Echo musiał wbić do party, żeby zacząć, żeby coś tam zaczęło się dziać. Dobra, ty od góry, ja od dołu. Ja jaram, ty nawalasz. No i takie kombo to ja rozumiem.
No, troszkę się udało.
Woo! A możesz tym scoutem? No nie trzeba.
Gdzie? <laughs> Gdzie?
No, Ej, to był mój medyk.
<laughs> To twój medyk był?
Tak. Był podpisany.
<laughs> Okej, tam jeszcze ktoś uciekał dachem. <laughs> Dachem uciekali.
Okej.